Ja to kameruję tylko.
A ja to jem.
Tak, Adi, Adi jeszcze nie jadł. Adi jest głodny bardzo.
Nie jestem.
To czemu mówiłeś? A, muszę coś zjeść, a muszę coś zjeść.
Będzie na razie tutaj taka norka.
No. Na myszy, na myszy.
Jak u Bartka. Ej, ha! Robię wszystkie podstawowe. Ej.
Co ty chcesz zrobić?
Podstawowe no.
Skrzynię zrób!
A po co mi? Jeśli mam... Ech, ja chcę mieć. Buracek, oburaczek.
No wy, Adi, myśl trochę.
Zupka.
Zupę zrobimy. Jedną tylko. Bo drugiej Adi nie umie.
Umiem, tylko nie mam grzybków. Jak to?
Szkoda, że, szkoda, że z zupy nie można zrobić jeszcze więcej zup. Co?
E, nie.
Na przykład dajesz talerz plus zupa y, równa się cztery, y, równa się cztery zupy. Fajnie by było, co?
Hmm. To było takie głupie jak ty.
Tak, tak.
Hmm. Jeszcze skrzynię.
Naj, najważniejsze to jest crafting.
Table. Tu jest crafting table.
Table. Table.
Dla mnie małpa.
Adi
Idziemy po węgiel. Bo tu gdzieś go widziałam. Nawet widzę całą kopal. Nie pójdziemy tam.
Nie. Adi się boi.
Zawsze.
Adi mówi, że...
Bo Bartek się tu mówi. To za straszne.
Adi, chyba... Adi, to, że nagrywamy teraz, to nie znaczy, że nie zgrywaj takiego z siebie.
Super.
Mądrale.
Ja jestem mądrarą, ty jesteś taki jak Creeperek.
Ogórek! Ej, jak... Napiszcie w komentarzach, jak wy nam mówicie na Creepera.
Ja mówię na niego małpa.
A ja mówię ogórek, jak już.
Też czasem ogórek, ale ogórek jest czarny, a ja jestem fioletowy.
Biały. <laughs>
Nie widzicie? Jestem fioletowy.
A Adi, zapomnieliśmy od na początku, co się zawsze robi. Dzień dobry, widzowie.
Dzień dobry, panie młode. Da Bartka, bo on nie ma żadnej jeszcze dziewczyny. <laughs>
<laughs>
Robimy norkę. Na razie.
No bo ma Adi dziesięć lat, jakbyś chciał wiedzieć.
A, a myślałam, że trzy.
Adi ma... Bo Adi...
Jeśli słyszycie coś, jakieś dźwięki, to mówcie w komenduzako.
Nie wygłupia się. To jest, to jest jego prawidłowe życie. Minecraft.
Box.
Minecraft Box.
A i jak, jak już my nie wiemy, jak robić modów,
Bo Bartek tego nie umie, a ja umiem.
to czemu nie robisz?
Bo to za łatwe. Buratek, obu, Marcek.
Adi mówi.
Mamy pochodnie nareszcie.
Piękne pochodnie.
I mamy tu pochodnie. Jeszcze jedna, jeszcze dwie.
To tylko takie będzie zadomowienie tylko i troszkę.
Potem jak zrobimy nowy.
No tylko szybko skończymy to. Chcę tylko zobaczyć, czy nam trochę się udało to zrobić.
Mm, jeden odcinek, jeszcze nawet noc nie ma, już my robimy domek.
My, jak, my skończymy, jak się noc zacznie.
Będziemy robić odcinki dniowe tylko.
Nie.
Idziemy jeszcze po drewno, bo drewno jest bardzo potrzebne w życieczkę.
Jak wolno.
I musimy kopać, kopać węgiel i ten kopać węgiel. Węgiel?
Adi, a, a w jedenaście zapomniałeś.
Co?
W jedenaście.
A, F, F jeden.
To ze stresu.
A nie ze stresem. Bartek jest stresem. On ma ksywkę Bartek z banek.
Tak on mi wymyślił. Tak naprawdę mam Danio.
<laughs> Małpa.
Adi ma ksywkę małpa.
Jeśli widzi, widzieliście nas, widzieliście nas w Divine World, taka gierka, to piszcie w komentarzach. Jeśli nas widzieliście, to jeszcze...
Yy, mam, ja mam nick Danio X D.
Je, to moje. A on ma e, stadnik czy jakoś tam.
No ale... <laughs> Ale Adi, bo Adi mi napisał, <laughs> jak ja poszłem. Mówiłem inaczej, a Adi mi napisał inaczej.
Jak?
Napisała, czekaj, szkodnik czy jakoś tak.
Nie, stadnik.
No, coś, coś na P. Ale, ale, no, podnik!
Podnik? Podnik! <laughs>
Jeśli, wie, jeśli wiecie, co to znaczy, piszcie.
To piszcie w komentarzach.
Sorry, że mówimy tak dużo słów w komentarzach. Mm.
Mhm. Bartek nie wie, co to znaczy.
Mm, mm. A Adi mówi, że małpa to znaczy... Yy, nie, małpa to znaczy Adi.
Zabawa. Nie.
Ja tak mówię.
Skrzynie.
Ej, i napiszcie te.
Idziemy szukać nowych grzybków.
I napiszcie to tylko.
O, sadzonka.
O, sadzonka.
Piesek.
Sadzonki nie są ważne.
To są pieski. I następny piesek.
Nie mamy.
To dziwne. One się kryją gdzieś tu w mroku. Gdzie są grzybki?
Idź noc, ja idź noc. Ja chcę zobaczyć nas.
Czasem.
<laughs> Tym razem nie beknął, tylko udaje.
A tam co to jest? Jaskinia.
Boi się wszystkiego. O, jabłko!
Jabłko!
Z nieba spadło.
<laughs> Labirynt jakiś tu jest.
Bam, bam, bam.
Bam, bam, kup.
Jak będziemy, jak będziemy mieli serwer, to będziemy, to będziemy grali na takim czymś.
U, grzybki. L. Leszcz.
To będziemy grali na survivalu game'ie.
Albo małpu. Survival małpu.
Adi mówi, a Adi, powiedz teraz, co oglądasz.
Ja oglądam Weltes, Igrzyska Śmierci, Survival Games, szósty odcinek. A ty to się nie śmiej. Jak ten...
<laughs> Wiesz, jak to zabrzmiało?
Myślałem, że to lepiej. Jabłko. Jabłko najlepszy przyjaciel Bart mój. Ej, moje jabłko, zjadłem je.
Nie ma.
Idziemy teraz tutaj.
No, nocą idzie, chcę siebie obejrzeć.
<laughs> Bartek.
Chyba za chwilę skończymy ten odcinek, co Adi?
Bartek się niecierpliwy i jest mały.
I mi się nie chce trzymać kamerki.
A mi to się chce?
<laughs> Bo ty nie trzymasz.
W następnym odcinku go namówię na wspólne jeżdżenie kładem.
O, namówisz, Adi, namówisz.
Mm.
Bo teraz mogę jeździć.
Dwa. Ja mam słowo. I teraz robię zupkę, patrzcie, to car, to car, car.
A, jeśli, jeśli chcecie wiedzieć,
Nauczyłem się w Igrzyskach Śmierci.
jak to się robi.
Ha. To czary.
To była prawda.
To...
Ej, o, je, umiecie zrobić, umiecie zrobić, umiecie zrobić yy, sztuczki z grzybem?
Zaraz noc chyba. Jabłko!
Na końcu pokażemy wam na kreatywie.
To my. Nek. Uuu, grzyb. Trzy miski. Jabłko. I sadzonki.
Sadzonki nie są ważne na przetrwaniu.
No.
Sadzonki mnie wkurzają na przetrwaniu. Co nie?
Teraz może będzie tu gdzieś owca blisko.
Adi chce mieć łóżeczko.
Żeby spa.
Grzybek! Do ataku!
Uuu.
O, do ataku.
To jest przepaść. Au.
Au.
Ej.
Dinks.
Guzik mi sosek. Już noc zapada, oto.
<laughs> Pokaza- pokazujemy wam sztuczkę z grzybem.
A to dobra, sztuczka z grzybem mą. Tutaj jest nowy świat. Zmienię nazwę.
Nie wpisuj Survival Games!
Ja nazwę Survivor. Stwórz Creative. I to. I zobaczycie stuczkę z gównem.
Yy, pokażemy dwójkę z grzybów, bo jest muchomor i tamten.
I zwykły. Bartek jest muchomorem.
Adi mówi, Adi mówi, że zjadł muchomora i nic mu się nie stało. Bo on, on mówi, że...
No, jesteśmy w dżungli.
No, Adi mówi najgorszy świat.
O, pustynia.
Jeśli uważacie tak samo, to piszcie w ko- komentarzach.
To piszcie w... Za chwilę zobaczymy. Znajdziemy, znajdziemy jeszcze. Musimy wziąć jeszcze.
Grzybki, Adi, ale ty ślepy. Ale ty ślepy.
Ale ja chcę to tylko wziąć.
A no tak.
To to jest ważne, żeby to zrobić. Bo widzicie, ja nie wiem jak tu zrobić.
A gdzie są grzybki, Adi?
Za chwilę.
To jest dla niego najważniejsze.
A jeden tu będzie. A.
Grzybki. Jeden.
I piąty. Tym może się uda sztuczkę z kaktusem.
Nie wiem. Nigdy nie, nie, nie widziałam sztuczki z kaktu.
Uj!
To jest jeden grzybek, to drugi grzybek. Uwa,
Można, z tego można zrobić dom, a tu można sobie zrobić taras. Albo coś takiego.
według, według,
Chodź tu. Hej. Oto siema, do widzenia.
ja wyłącz.
Za chwilę, jeszcze, za chwilę wyłączymy, tylko musimy zrobić.
Nie.
Zaraz zrobimy, widzicie tu.